Towarzysze i towarzyszki, gdyż ten film adresuję przede wszystkim do polskich kobiet, które w ostatnich dniach na ulicach polskich miast dzielnie demonstrują, za co wam dziękuję i gratuluję, gratuluję wam odwagi, gratuluję wam wytrwałości i chciałbym przypomnieć, że już niedługo, już za tydzień będziemy obchodzić rocznicę najważniejszego wydarzenia w dziejach świata. Rocznicę wielkiej socjalistycznej rewolucji październikowej, która rosyjskim kobietom dała prawo głosu, która rosyjskim kobietom dała możliwość przerywania ciąży, dała możliwość rozwodów, zrównała, wprowadziła pełne uprawnienie między mężczyznami a kobietami. Więc już za tydzień będziemy na kanale Odrodzenie Komunizmu przypominać o rewolucji październikowej w Rosji, a teraz jest czas, żeby porozmawiać o naszej małej rewolucji październikowej, która dokonuje się na naszych oczach w Polsce. Jest to przede wszystkim rewolucja w świadomości. Polska świadomość polityczna od kilkudziesięciu lat jest zaczadzona, jest zaczadzona klerykalizmem, jest zaczadzona takim podlizywaniem się biskupom, jest zaczadzona takim patriotyzmem, takim gównopatriotyzmem, kultem żołnierzy wyklętych i tym podobnego ścierwa. Więc na naszych oczach cała ta fałszywa świadomość pryska. We wszystkich polskich miastach, w kościołach są demonstracje. Kobiety i mężczyźni mają dość tej teokratycznej dyktatury biskupów. Mamy protesty pod kościołami, ale na naszych oczach znika też ta bogoojczyźniana, patriotyczna, właśnie te bzdury wszystkie lansowane przez tych gówniarzy w koszulkach z żołnierzami wyklętymi, w koszulkach z kolaborantami hitlerowskimi, więc od ponad tygodnia mamy do czynienia z taką właśnie inwazją przemocy przeciwko polskim kobietom. Te skurwysyny, które non-stop mówią: Bóg, honor, ojczyzna. Czym jest dla nich honor? Honor jest dla nich właśnie dla takich wysportowanych osiłków w grupie atakowanie małej polskiej kobiety. To jest honor tych faszystowskich skurwysynów. Czym jest dla nich patriotyzm? Patriotyzm to jest bicie polskich kobiet. Więc tak, co sobie tutaj wypisałem? Więc oni odwołują się do tradycji żołnierzy wyklętych i to nie jest przypadek. Kim byli żołnierze wyklęci? Żołnierze wyklęci, tak jak te dzisiejsze skurwysyny, taki żołnierze wyklęci walczący z władzą ludową, czyli ukraińskie UPA, czyli polskie NSZ, To były właśnie banda tchórzy, banda skurwysynów, która bała się jawnej konfrontacji z Armią Czerwoną, która bała się jawnej konfrontacji z Milicją Obywatelską i Ludowym Wojskiem Polskim. To były tchórze, które atakowały bezbronnych, przede wszystkim kobiety. Mamy tutaj do czynienia ze zbrodnią wyklętej UPA na Polakach w Wołyniu, gdzie kobiety widłami, tasakami mordowane, bite. To są dokładnie metody wyklętych. Te same metody stosował NSZ, te same metody stosował Bury we wsi Hajnówka, mordując polskie kobiety, polskie kobiety, które były prawosławne. Ponad 5000 Polaków, głównie cywili, głównie chłopów, głównie kobiet i dzieci były właśnie mordowane przez tych wyklętych tchórzy. Dlatego tak, więc oczywiście należy temu powiedzieć nie, ale mam też pewne tutaj słowa krytyki pod adresem właśnie organizatorów protestu strajku kobiet. Ja całkowicie się z wami zgadzam z hasłem to jest wojna, to jest wojna, ale nie zgadzam się z tym, z tą całą taką strategią właśnie liderek strajku kobiet mówiących o tym, że w końcu Polska jest krajem demokratycznym, że Polska jest częścią Unii Europejskiej, a Unia Europejska to jest właśnie esencja demokracji na świecie. Gówno prawda, tu nie ma żadnej demokracji, tu nie ma żadnego pokoju. Ta wojna już trwa, trwa od dawna i mamy w Polsce taki schemat typowy dla właśnie takich teokratycznych dyktatur, dla takich krajów jak państwo islamskie, gdzie właśnie z jednej strony mamy do czynienia jakichś właśnie mułów, którzy mówią, co ma być, że należy wprowadzić prawo zgodnie z jakimiś księgami religijnymi, a następnie mają tutaj kołoce właśnie młodych, agresywnych skurwysynów, którzy wprowadzają posłuch i biją, i zabijają. I to, co wszystko zrobiono z kobietami w Syrii i w Iraku, to jest dokładnie ten sam schemat, jaki mamy dzisiaj w Polsce. Z jednej strony biskupi nawołują do przemocy, z drugiej strony te kibolstwo, ci właśnie te osiłki idą i wprowadzają słowo biskupów w życie. Czas najwyższy powiedzieć im dość, ale nie krzycząc o demokracji, nie krzycząc właśnie o jakichś tutaj swobodach obywatelskich i jakichś cywilizacyjnych rozwiązaniach. Te skurwysyny stosują przemoc i oni rozumieją tylko język przemocy, ponieważ oni odwołują się do tradycji zbrodniarzy wyklętych, to my musimy się odwoływać do tradycji tych, którzy z wyklętymi zrobili porządek.
Więc liczę na to, że ta przemoc, której w tej chwili doświadczacie, że dzień w dzień właśnie demonstracje kobiece są atakowane przez tych skurwysynów, że wreszcie tutaj będzie jakaś odpowiedź, że polskie kobiety, które dzisiaj przed tymi skurwysynami spierdalają, no to, że polskie kobiety wezmą przykład na przykład z żołnierek armii północno-koreańskiej, które gdyby te wyklęte ścierwo zobaczyły kobiety z armii północno-koreańskiej, to by spierdalały tak, że od razu byliby za Uralem już. Więc tak, więc towarzyszki, towarzyszki, tutaj mówiąc wojna, trzeba, mówiąc A, trzeba powiedzieć B. Mówiąc to jest wojna, trzeba do tej wojny się przygotowywać. Mamy w Polsce piękne tradycje, piękne tradycje kobiece, jak należy walczyć z żołnierzami wyklętymi. Przypominam piękną postać Julii Brystygier, Julii Brystygier, pracującej w Urzędzie Bezpieczeństwa, która z wyklętym ścierwem się nie pieprzyła, która była postrachem tych wyklętych skurwysynów. I mam nadzieję, że dzisiaj wy, słabe kobiety uciekające przed tymi narodowcami, za kilka tygodni albo za kilka miesięcy wyłonicie z siebie takie nowe Julie Brystygier i z tymi skurwysynami, którzy sieją terror, zrobimy porządek, zrobimy im manicure Julii Brystygier, zrobimy im masaż szczęki Julii Brystygier. Niech żyje właśnie Urząd Bezpieczeństwa, niech żyją kobiety zaangażowane w milicję obywatelską i w te wszystkie te siły zwalczające wyklęte ścierwo. Pozdrawiam was, polskie kobiety. To jest wojna i na atak tych skurwysynów trzeba odpowiedzieć.